Czołem, drogi widzu, czas na kolejny odcinek Forgive Me Father, druga mapa epizodu drugiego. Wchodzimy z buta. Mamy tu jakieś gówno, które nas chciało zabić. Okej. Sekretów brak. Toria. Kiedy pan powróci, wy na powrót powstaniecie. <laughs> A, no ta. Tak łatwiej.
I have no strong feelings one way or the other.
Co to jest? Dziwna sytuacja jakaś. Adam Litwin. Okej. Nie, nie rozwalimy tego. No już wiadomo, co mnie zaatakowało. Jeszcze coś tutaj płacze. Nowy poziom. Dostępne ulepszenia. Aż dwa mamy. Okej. Dark Bane. Mniejsza z tym, możemy sobie ulepszyć tą postać tutaj naszą kochaną. Zastanawiam się właśnie, co by tutaj sobie rzucić. Ale moglibyśmy strzelbę ulepszyć. Więcej pocisków na strzał, zwiększony zasięg. Odbijające się kule, zwiększony zasięg. Okej. A tutaj później mamy co? Więcej pocisków na strzał, zwiększona prędkość strzelania. Natomiast tutaj mamy zwiększoną swoją maksymalną pulę zdrowia. Ha. Dobra, zróbmy tak.
Eat your veggies. Whatever.
Gdzie ja mam iść teraz? Tutaj, dobra. Jezu, co ja mam z tą latarką? Czemu ja sobie ją cały czas wyciągam? Nie wiem.
I don't have a problem. You have a problem.
Okej. I coś zniknęło po prostu sobie, tak? Wszyscy? Chyba tak. A ciebie skąd tu przywiało? Dobra, zapiszmy sobie, to jest pełna amunicji, to mnie troszeczkę martwi, ale przynajmniej będzie konkretna rozwałka. O! Łopata, możemy coś odkopać może? Nie możemy chyba. O nie, wypuśćcie mnie. Tak jakby się nie dało wspiąć tu po kracie i wyskoczyć.
It's the wrong size. Is it gonna help?
O nie. No dobra, to lecimy, nie?
Is that all you've got?
Pięknie. Troszkę mało życia mi tutaj zostało, ale to się wytnie. A możemy sobie tu pobiegać gdzieś? No niby możemy. Tu jest koniec poziomu.
Well, time to face the darkness.
O, a tutaj można też do tyłu się przelecieć.
Great find.
Ale ktoś tutaj miał wenę twórczą. Da się to namalować tu na drewnie? Nie da się.
No dobra, to taki szybciutki, fajny, w sumie nawet dosyć przyjemny poziomik nam się trafił. O, i 100% ukończenia mamy nawet, całkiem spoko. Dobra, wychodzi na to, że ten odcinek sobie możemy zakończyć jako taki króciutki poziom drugi epizodu drugiego, a następny odcinek oczywiście mapa numer 3. Dzięki za uwagę. Do zobaczyska.